Dobra, to jak chcesz to zrobić, Charles?
Jack, ty weź bomby, podłączysz się w tamtym domku koło elektrowni. Ja będę patrzył z góry, a ty, Richard, masz tu alkohol i będziesz rozbijał.
Czekaj, czy ty chcesz, żebym zmarnował alkohol? Nigdy. Mogę go wypić.
Możesz, ale to na twoją odpowiedzialność. Ale nie teraz, jak wszystko będzie gotowe. Bierzcie.
Dobra, biorę i idę podłożyć.
Będę cię osłaniał z góry.
Halo, Charles, słyszysz mnie? Mam problem. Halo, Charles, słyszysz mnie? Mam problem, nie mówiłeś, że ktoś tam mieszka. W ogóle, jak ty ogarnąłeś tą chałupę? Przecież ludzie tam mieszkają i do tego rzeźnik tam jest.
Serio? Ja tam nikogo nie widziałem.
Aha. Bo właśnie patrzę, jak odcina kończyny ludziom w środku.
Dobra, jakaś szybka dywersja. Um, weź może jeden granat, co tam jest i rzuć mu daleko w drugą stronę.
Dobra, to...
Co? Halo, Jack!
Patrzy się na mnie.
Spierdalaj stamtąd! Nie goni cię, ale celuj ze snajperki. Na wszelki wypadek wbiegnij do nas.
I co teraz?
Musimy przeczekać.
Kurwa, co mnie budzicie? Podłożyłeś to, Jack?
Nie, on siedzi tam w tej chałupie.
Czyli co, czekamy?
Tak.
O cholera, to może być on.
Jest taka opcja, może damy mu radę.
Daj mi wódę.
No ci pojebało, że pił teraz będziesz?
Nie, podpalę go.
To masz benzynę, nie wiem, jak będziesz chciał to zrobić, ale ja stąd spieprzam.
Ja też. Żegnaj, Richard.
I co, frajerze, umrzesz razem ze mną, sukinsynu?
Nie możesz mnie zabić, śmiertelniku.
Charles, żyjesz?
Ta.
Richard nie żyje.
Widzę.
O cholera.
Spierdalamy.
I co, jesteśmy martwi. On tu wejdzie i nas zabije.
Czekaj, mam przy sobie bombę.
To nic nie da. Wcześniej nasz plan też się nie udał.
Dobra, zrobimy z tego miejsca pułapkę.
Dobra, dawaj szybko. Trochę go pewnie spowolnimy.
Złapiemy go później. Teraz musimy przeżyć.
Charles, jesteś cały?
Ach, chyba złamałem rękę.
Okej. Rzeźnik chyba leży, udało się.
Teraz go zabrać do wioski.
Ja go wezmę. Proszę księdza!
O, kolejne ciało, to znaczy dajcie go do środka, zwiążemy go. Wyjdźcie na chwilę.
I co myślisz?
Ty poczekaj, ja pójdę sobie rękę ogarnąć.
Zrobione, moje dziecko. Teraz ci powiem, jak się tam dostać. Po prostu idź w tamtą stronę.
Serio? Po prostu mnie wykorzystałeś?
Na szczęście nie wykorzystałem cię w taki sposób jak kobiety w tym mieście. A, i co do tego gościa w tej zbroi. Ostatnio jak byliście, zapomniałem się zapytać, kim on jest.
No mieszkaniec.
Tam, gdzie on mieszka, mieszkał mój zastępca, który nie wiadomo jak zniknął. On nie jest stąd.
Okej, to ja może sobie już pójdę.
I co?
Nie mogłeś mi od razu powiedzieć, że tam jest przejście?
Nie wiedziałem.
Hej, hej, dobra, jest późno. Już chyba pora iść spać.
To prawda, ja już idę.
Ty sukinsynu, wiedziałem, że to się tak skończy.
Zostawiłeś Richarda i nawet...
Ksiądz się nie zna. O kurwa. Co ja zrobiłem?